Na kanale Jaskinia Słowa pojawiają się nagrania komentarzy do niedzielnych czytań, wykłady o różnych księgach Pisma Świętego, różnych tradycjach biblijnych czy geografii, historii starożytnego Izraela, ale także ostatnio pojawiają się nagrania o różnych zjawiskach w Biblii. Mówiłem o świętości, o prawie i sprawiedliwości, o miodzie, o pszczołach. Ostatnio ktoś poprosił mnie o nagranie o winie w Biblii, więc pomyślałem, dobry temat, żeby o tym też opowiedzieć. No właśnie, czasem słuchamy w Piśmie Świętym, czytamy o winie. Wino, oliwa, zboże to są te największe dary błogosławieństwa Boga. Dary, które otrzymuje Izrael od Boga. Zresztą sam Izrael nazywany jest winnicą. Winnicą Pana jest dom Izraela, śpiewamy w jednym z psalmów. Także oblubienica porównywana jest w pieśni nad pieśniami do winnicy. Izrael to winnica, a Bóg jest tym, który uprawia tę winnicę, który dogląda, który dba o całą infrastrukturę, o, o mur, o tłocznię, o wieżę, o to wszystko, by winnica była piękna i owocowała. Czasem to też się łączy z tym, że trzeba ją przyciąć, że trzeba różne gałązki uporządkować, żeby mogła przynosić lepsze owoce. Więc to nie jest tylko zwykły napój alkoholowy, to jest coś znacznie głębszego, bardzo symbolicznego. W Palestynie, ale także i w Egipcie czy w Grecji ta winna latorośl, uprawa wina to bardzo ważne miejsce w, w rolnictwie. Przy, przy domach były te winnice nawet często. Winnica z kamiennym murem, z jakimś żywopłotem ogrodzona, winorośl, która, jak mówiłem, jest pielęgnowana, doglądana, a gdzieś we wrześniu, w październiku ma miejsce winobranie, które oznacza czas radości, jak o tym mówi chociażby Izajasz w szesnastym rozdziale, w dziewiątym wersecie. W tym rozdziale szesnastym czytamy tak, wobec, jest to zapowiedź pewnej tragedii, oto marnieją winnice, marnieją dlatego, że władcy rozrzucili szlachetne winorośle, krzewy rozprzestrzeniły się i sięgały pustyni, zapłaczę, jak płacze Jazer nad winnicami Sibmy, bo na twe owoce i na twe winobranie padł krzyk wojenny. Radość i wesele zniknęły z sadów, w winnicach nie śpiewa się ani nie pokrzykuje. Wina w tłoczniach się nie wygniata, ten, który je tłoczył, ustał, ustały przyśpiewki. Wszystko zostało zlikwidowane, zniszczone. No, tu jest mowa o pewnej tragedii, klęsce czy zapowiedzi wielkiego nieurodzaju, ale ten tekst pokazuje nam właśnie gdzieś może między wierszami, jak to wyglądało.
Że właśnie w winnicy była radość, były śpiewy. Ten zbiór wina na jesieni, we wrześniu, październiku, był związany z ogromną radością, z, z, ze śpiewem, ze świętowaniem po prostu. Część winogron była zjadana, część była suszona. Mamy już pojęcie rodzyn, są rodzynki, które gdzieś tam używa się w, w kuchni, w jakichś tam plackach z rodzynkami, które, o których mówi chociażby pieśń nad pieśniami, no ale z większości zebranych winogron robiono wino, więc obok winnicy była zawsze tłocznia, było miejsce, gdzie jakaś kamienna płyta, jedna dru- o drugą tarła, gdzie można było tłoczyć wino do zbiornika, do jakiejś kadzi kamiennej za pomocą różnych rurek. Więc ta prasa, winiarze w tej prasie miażdżyli winogrona, tak jak w przypadku oliwy, też trzeba było zmielić, zmiażdżyć oliwki, więc tak powstawał sok, taki sok z winogron. On fermentował, ale zanim fermentował, był też stosowany, to ten moszcz, więc tak też się pojawia to pojęcie moszczu winnego, czyli tego świeżego, świeżo wyciśniętego soku z winogron, a potem poddawano procesowi fermentacji, dodawano drożdże i tak napełniano, no nie było butelek, ale napełniano dzbany, bukłaki, o których też mówi Jezus w przypowieści w Ewangelii Świętego Marka w rozdziale drugim, werset dwudziesty drugi. Każdy król miał swoje piwnice z winami. To wino było zachowywane, przechowywane na dworach królewskich. Bogu ofiarowywano także wino. Czytamy w Mądrości Syracha w rozdziale trzydziestym pierwszym: wino dla ludzi jest życiem, jeśli pić je będziesz w miarę. Zadowolenie serca i radość duszy daje wino, pite w swoim czasie i z umiarem. Cały czas jest mowa nie o pijaństwie. Oczywiście jest też o pijaństwie w Biblii. Noe się upija winem, jest krytykowane w wielu miejscach, w księgach mądrościowych pijaństwo. Można się upić winem. Pamiętacie, apostołowie mówili różnymi językami, a, a oskarżano ich, upili się młodym winem. Szybko im coś uderzyło do głowy. Więc z jednej strony jest to ta krytyka picia wina, ale w Psalmie sto czwartym, werset piętnasty czytamy: wino rozwesela serce człowieka. Ich, a czy proroctwie Zachariasza, serce uraduje się tak, jakby pili wino. Tak się uraduje serce, gdy doświadczy spotkania ze Zbawicielem. W księdze Izajasza w rozdziale pięćdziesiątym piątym czytamy o zaproszeniu na ucztę, gdzie będzie najwyborniejsze wino, najwspanialsze mięsa.
I to wszystko będzie bezpłatne, będzie darem Boga. Bóg obdarza nie tylko życiem, Bóg obdarza także radością życia. To nie jest tylko byle jakie życie, ale to jest życie ze smakiem, życie, które daje radość. Stąd wino staje się symbolem takich darów duchowych. Mądrość namieszała wina i stół zastawiła, czytamy w Księdze Przysłów. Więc ta wina, ta uczta, która jest synonimem spotkania z Bogiem, życia wiecznego, uczta eschatologiczna, to też będzie uczta najwyborniejszego wina, najczystszego, najwspanialszego wina. Wielokrotnie Pismo Święte mówi o życiu spokojnym pod własnym krzewem winnym. To więc świadczy o jakimś dobrobycie rodziny. Stąd ten symbol tego, że winnica dobrze uprawiana, owocująca, to jest tak jak Izrael, czy jak każdy wyznawca religii, wiary w Boga, Izraelita, który zachowuje Boże prawo. Bo o winnicę się troszczono, strzeżono, otoczono murem, były wieże strażnicze, były tłocznie, więc na to może liczyć Izrael, jeśli, jeśli zachowuje Boże prawo. To nie jest zwykłe picie na jakiegoś napoju alkoholowego. To, to jest jasne. Dlatego stąd tak cenne, ważne było wino w Izraelu, ma też swoje znaczenie podczas uczty paschalnej. Było symbolem życia osiadłego. Wiecie, nie można uprawiać winnicy na pustyni, czy wędrując, przemieszczając się z domu do domu. To jest symbol życia osiadłego. Stąd podczas uczty paschalnej pito cztery kielichy wina, pierwszy na samym początku uczty, potem drugi, zanim powstało to, było postawione to pytanie, czym ta noc różni się od innych nocy, które rozpoczynało Haggadę paschalną, trzeci kielich błogosławieństwa, przy nim odmawiano błogosławieństwa i czwarty kielich na samym końcu uczty paschalnej, kielich na Passze. Więc to też już nam tutaj powinno przypomnieć, czy zasugerować obecność wina w uczcie paschalnej Jezusa Chrystusa. Więc w czasie Paschy, tej żydowskiej, każdy z kielichów miał być upamiętnieniem czasu niewoli, gdzie Pan Bóg zapowiadał, że, że uwolni, że wybawi, że wyswobodzi, że, że weźmie w swoje ręce los Izraela i tak też się działo, więc ten kielich wypity na uczcie paschalnej był wyrazem wdzięczności wobec Boga, wobec Jego błogosławieństwa, także wyznania wiary w Jego obecność, w Jego opiekę nad, nad narodem. Wino ma także znaczenie takie Higieniczne. Wino, wino odkaża. Pamiętacie miłosiernego Samarytanina, który opatrzył rany człowieka pobitego oliwą i winem. Czy na przykład w opowieści o Kanie Galilejskiej Jezus przemienia wodę w wino, co staje się jakimś szczególnym obrazem przemiany takiej zwykłości człowieka w coś zupełnie szczęśliwego, jakąś pełnię błogosławieństwa w Królestwie Niebieskim, w tym, co zapowiada sam Jezus. Podając uczniom kielich z winem, Jezus mówi: pijcie z niego wszyscy, to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Bardzo szczególny symbol w kontekście tego, co mówiłem wcześniej, wina jako znaku błogosławieństwa w relacji oblubieńca i oblubienicy, w relacji Izraela i Boga. Pamiętajmy więc, gdy pojawia się informacja o winie w Biblii, to musimy myśleć o symbolu radości, darów pochodzących od Boga, wyjątkowości, szczęścia, zaproszenia do tego szczęścia. To napój rozweselający serce człowieka, ale dostaje zupełnie nowe, głębsze, piękniejsze, święte znaczenie, gdy sam Jezus, biorąc kielich z winem, mówi: to jest moja krew przymierza, to jest krew Zbawiciela. I o tym też potem będzie nauczał święty Paweł, pojawi to się także w zapowiedziach Apokalipsy, więc to wino z takiego zwykłego, prostego napoju czy winnego trzewu staje się czymś naprawdę niezwykle szczególnym i, i ważnym dla biblijnych obrazów, o których tutaj chcę mówić w tym roku w różnych cyklach Jaskini Słowa. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie tego nagrania. Jeśli macie jakieś pytania czy swoje komentarze, może jakieś inne cytaty, gdzie pojawia się motyw wina, winorośli czy winobrania, zapraszam, napiszcie w komentarzach. Jeśli macie swoje tematy, o których chcielibyście, żebym powiedział w nagraniu Jaskini Słowa, śmiało dajcie znać, prześlijcie do mnie wiadomość. Adres mailowy jest w opisie tego filmu, tam też jest link do zrzutki kropka p l, gdzie można wesprzeć to, co robię na tym kanale. Szczęść Boże, dobrego dnia.